Dla zawodniczek J A S F B G i kibiców żeńskiej koszykówki w Zagłębiu tegoroczny Prima Aprilis był dniem szczególnym.
Zespół z Sosnowca zaczynał jakby gdzieś tam z końca listy. Jak widać, grają teraz o awans do ekstraklasy, więc widać to zaangażowanie, to jest chyba najmocniejszą stroną tej drużyny.
Woli walki, ambicji i umiejętności nie można było odmówić też ich przeciwniczkom z A Z S Politechnika Korona Kraków.
Przyjechaliśmy tutaj z zamiarem pokazania bardzo dobrej koszykówki, walki. No i gramy o wszystko, nie mamy nic do stracenia. Chcemy wygrać, żeby, żeby odwrócić szalę i, i, i przenieść tą rywalizację jeszcze do Krakowa na jeden mecz.
Pierwsze akcje pokazały jednak, że sosnowiczanki o takim scenariuszu nawet nie myślą.
Utrudniały zadanie rywalkom, które nie mogły wstrzelić się do kosza, natomiast z każdą kolejną minutą od prowadzenia osiem do trzech było coraz gorzej, coraz gorzej. No na szczęście ten rzut w samej końcówce za trzy punkty dał prowadzenie trzynaście do dziesięciu.
Początek drugiej kwarty to popis nieskuteczności z jednej i drugiej strony. Pierwsze trafiać zaczęły jednak podopieczne Mirosława Orczyka i na przerwę schodziły, wygrywając dwadzieścia cztery do szesnastu.
Najważniejszy jest wynik, prowadzimy, e, zmierzamy w dobrym kierunku, a gra, no, to jest gra nerwów. Zobaczymy, kto lepiej to wytrzyma.
Niestety po zmianie stron do ataku ruszyły przyjezdne i zbliżyły się na trzy punkty,
Przez chwilę zamarliśmy, bo Korona zaczęła odrabiać straty. Na szczęście nerwy są po stronie gospodyń, czyli wreszcie zaczęły grać swoje, zaczęły trafiać.
by zakończyć tę odsłonę z zapasem trzynastu oczek. Ostatnie dziesięć minut to już całkowite panowanie na parkiecie Sosnowca,
Wydaje mi się, że przeciwnik już zdał sobie sprawę, że ma małe szanse na wygraną. My sukcesywnie powiększałyśmy swoją przewagę.
która w pewnym momencie wynosiła nawet dwadzieścia dwa punkty. Ostatecznie nasza drużyna wygrała cały mecz pięćdziesiąt sześć do czterdziestu i mogła zacząć się cieszyć,
Uczucie mega, bo niespodziewany wynik. Robiliśmy zespół, żeby się utrzymać w lidze. A mamy dzisiaj ekstraklasę. Ja chciałem serdecznie podziękować i prezydentowi, Urzędowi Miasta, sponsorom, a przede wszystkim tym zawodniczkom.
którym puchar wręczył osobiście wspomniany Arkadiusz Chęciński.
Jak się mam czuć? Wygraliśmy, jesteśmy w Ekstraklasie w koszykówce. Tydzień temu w hokeja. Sosnowiec znów jest w sporcie wspaniały, jeszcze czekamy na piłkarzy, jest wspaniale.
Oby takich chwil było w przyszłości w stolicy Zagłębia jak najwięcej.